Witam z całego serca w tym niderlandzkim krajobrazie. Właśnie niderlandzki krajobraz jest krajobrazem depresyjnym. Kochani, jak wyjść ze swoistej depresji? Jednak rodzaju poczucia takiej niemożności, poczucia zagrożenia, poczucia, że w każdej chwili demoniczny władca świata może zalać nas potopem. Dlaczego to jeszcze było możliwe? Bo wierzyliśmy w psychopatyczne bóstwo, które hmm, przyjmowaliśmy jako, jako naszego Boga. Tak się nad tym zastanawiałem, długo medytowałem z tym, dlaczego ten świat nie znika, dlaczego nikt z tego depresyjnego świata, głębokiego poczucia tego, że jesteśmy niewolnikami, ale jednak nikt nie wyszedł z tego świata. Kochani, doszedłem do prostej konkluzji, do prostego konsensusu. Nikt jeszcze prawdziwie nie pokochał Boga. Co rozumiemy pod słowem Bóg? Pod słowem Bóg zrozummy, przyjmijmy to, co postrzega-, postrzegaliśmy jako Bóg w swoich doświadczeniach. Doświadczaliśmy wielu bogów, to potem zostało uproszczone do jednego Boga. Jakkolwiek Biblia mówi, że Elohim wyraża Elohim jako liczbę mnogą, nam w obłudzie Kościoła Śmierci, Kościoła Cierpienia było to podawane już jako jeden Bóg, bo taka była moda, takie było widzimisię namiestników kasty trutni, która żyła dobrze, pasożytniczo na tym procederze, w efekcie tego procederu.
Wróćmy do rzeczy. Bóg w tym rozumieniu to demon. Hmm. Ciekawe, że kiedyś z grupą znajomych mm, szliśmy bodajże przez Toruń i niosłem synka na tak zwanego barana. I mijaliśmy taki charakterystyczny budynek, specjalnie wiele się nie wyróżniający. I zapytałem synka: synku, co w ty, kto w tym budynku mieszka? On krótko odpowiedział: daimon. On nie bardzo znał takie słowo jak demon, nazwał to prosto, czytelnie ze swojej świadomości. Zdumieni poszliśmy dalej, nie komentując tego. Dziecko wiedziało, nigdy nie wskazywałem mu na takie budynki. Kochani, co było pułapką? Pułapką był brak miłości. W tym braku miłości wielbiliśmy demona, psychopatę potopu, <laughs> okrutnego rzezimieszka, demona wojny, który <clears throat> wciąż przez swoje narzucane nam religie odżywiał się cierpieniem, bólu, gwałtów, zabijania i śmierci. Tym się karmił. Demon teraz odchodzi w efekcie powrotu miłości, ale i nie jako odrzucenia, ale jako ukochania świata ciemności we mnie. Głęboko przyjmuję miłość i kocham demona prawdziwie jako czarne doświadczenia. Pokąd rozdzielałem, te doświadczenia nie były zamknięte. Tak, napisałem swoją przełomową książkę, po której nastąpiła jazda po równi pochyłej, zjeżdżająca w zadziwiające doświadczenia, w której odcinało mnie od wszystkiego. Od sprzedaży książek, od spotkań, od konsultacji, od <clears throat> znajomości, odcięcia od rodziny, bo nie nastąpiło to, co miało nastąpić, czyli pełne ukochania demona ciemności. Ukochanie go czystą miłością, a nie podziałem na iluzję i miłość. I jedno i drugie było jeszcze we mnie. I to nie jest nic złego. Jest to tylko uprzytomnienie sobie Że przybyłem połączyć obydwa światy, że przybyłem połączyć, poznać ciemność i przypomnieć sobie, czym jest światło, czyli miłość. Ciemność to śmierć, światło to życie. Światło to stwórcza moc, którą tu wciąż oddawałem, traktując siebie jako sługę, a demona ciemności traktowałem jako pana i przed nim klękałem, a mi pod nos były podsuwane relikwie, kości zmarłych, kadzidełka hipnotycznej magii, <clears throat> rytuały i warunki, nakazy i zakazy demonicznego pana, który wymagał, który mi mówił, co mam robić. A ja nie przytomiałem, nie zauważałem, że miłość jest bezwarunkowa. Tkwiłem w fałszu, tkwiłem w iluzji, bo nazywałem demona miłością i tak grzęzłem. Mówię to ja, bo ja to miłość, ja to nasza cała świadomość, ale ona teraz się staje całą, kiedy poprzez tę całą świadomość, poprzez jedność miłości odczuwam słowa, odczuwam moc. Kocham demona ciemności. Kocham Ciebie, bycie, który jawiłeś się tu jako Jahwe, Wel Jehowa, Allah, Predator, Putin, Madruk, Set, Izyda z, z, i wielu innych, innych demonicznych bóstw. Powróciłem. Powróciła we mnie miłość i ta miłość jest gotowa pokochać demona ciemności, który jawił się tu raz jako Stwórczy Ojciec Wszechmogący, przed którym uklęknij i On da ci zbawienie, jak będziesz wypełniał moje nakazy, jak będziesz namaszczony, jak będziesz księdzu łożył na tacę, aby miał na swoje pedofilskie zachcianki, aby miał na wyjścia do burdelu, bo przecież żona go nie kontroluje, bo przecież wyrzekł się, bo przecież poślubił demona piekieł, którego nazwał Chrystusem, Panem Zbawicielem.
Jezus nigdy nie nazywał się swoim Panem, ani nie mienił Twoim Zbawicielem. Nazywał każdego swoim bratem, swoją siostrą. Niezależnie od tego, co drzemało w tobie. On cię kochał. Ja ciebie kocham. Ja to On. On to ja. Ty to ja, ja to ty. To jest jedna miłość. Przyjmij głęboko tę prawdę. Odczuj głęboką miłość i w to, że już nie wątpisz i całościowo przyjmujesz ciemność poprzez miłość czystą, poprzez prawdę, którą jesteś, którą ja jestem, którą jam jest. Jam jest życiem, jam jest światłem, jam jest ciemnością, którą rozpuszczam wokół siebie, bo w ten sposób porządkuję stare energie, stare doświadczenia, porządkuję wszystko. Jestem wszystkim. Dlatego <laughs> znika we mnie demon jako doświadczenie świata śmierci, jako utopia. Powraca prawda absolutna, jaką miłość we mnie jest. Jestem życiem. Ta woda jest życiem, jest pamięcią ziemi matki, natury matki. Ja zmieniłem jej oblicze, bo zapomniałem, że to ja jestem całym tworzeniem, że to ja jestem jedynym kreatorem, czyli miłość. Nareszcie powróciłem i kocham bez mrużenia oka nie tylko ojca dyrektora, nie tylko plebana, któremu potrzebne jest to ukochanie, bo odgrywał dla mnie ohydne role zakłamania, potrzebne do tego, abym mógł dostrzec obłudę. Teraz <laughs> przypatrz się temu, jak bardzo, jak bardzo pomogły mi wszystkie Negatywne role, tak zwane czarne. Tak, Ziemia to rodzaj Hollywoodu. To rodzaj abst- projekcji abstrakcji, jakże absurdalnej, w której uwierzyliśmy, że jesteśmy umieralni, w której jako świadomość zaprzęgliśmy się w niewolniczy świat. Demony ze zlepka naszej świadomości uczyniły nas niewolnika śmiertelnego. Zgodziliśmy się na manipulację w naszym D N A. Założyliśmy kagańce jako niewolnicy. Uwierzyliśmy w prawdę, <clears throat> że mamy się do siebie nie zbliżać, że bliskość jest zakazana, że miłość jest zakazana, że potrzebujemy felczera, aby on naprawił naszą doskonałość. Zapomnieliśmy jako świadomość tego, że jestem miłością. Ta miłość jest doskonała. Ta miłość jest życiem. Ta miłość <laughs> nie choruje. Ta miłość nie umiera. Pokąd w to wierzysz, nie wychodzisz z tego świata. Pierwsza hybryda, biorobot, jaki powstał, mityczny Adam, żył blisko tysiąc lat. Czy to cię zastanawia? Jaka manipulacja następowała, jaka hybrydyzacja, intensyfikacja produkcji następowała? Tak, staliśmy się produkcją innego świata, źródłem, które się oddało, które stało się prostytutką świata demonów, które używały nas seksualnie. Dlatego kopulacja w tym świecie, seks w tym świecie był spółkowaniem z demonem. Tu wszystko przychodziło do niego, a ty jeszcze oddałeś swoje małżeństwo na ołtarzu śmierci, łudząc się, że tak będziesz <laughs> szczęśliwy. Przypomniało mi się tu doświadczenie, kiedy opłacając haracz za tak zwane ślubowanie miłości, paranoja, zapytałem, ile to kosztuje. Demon w kietce z szalbierczym uśmiechem odpowiedział: całe życie.
A to nieprawda. To nieprawda. Trwać w doświadczeniu <laughs> było obłędem, było niekochaniem siebie, było durnym zacietrzewieniem jełopa, powodującym, że z tego nie wychodziłem. Pora oprzytomnieć. Pora głęboko ukochać siebie jako Boga, jako tego Boga, który kocha i ciemność, i światło, który kocha i śmierć, i życie, który w ten sposób tak siebie ożywia. Ja jestem tym ożywieniem. Ja jestem tą prawdą. Ja to miłość. Jestem to istnienie, to źródło. Kocham Cię.